Twórcy Rebel Wolves, którzy zaprezentowali ostatnio nadchodzącego RPG akcji The Blood of Dawnwalker, jednocześnie sukcesywnie dzielą się informacjami o postaciach, z którymi będziemy mieli do czynienia w grze. Pierwszą z ujawnionych był Coen, czyli główny bohater, zapewne w niego przyjdzie nam się wcielić. Kolejną ujawnioną postacią jest Brencis. Urodził się w Imperium Rzymskim w 131 roku pod imieniem Caeso Burrienus Laurentius. Chyba tak to się czyta. Dołączył do grona senatorów i szybko wspiął się na szczyt rzymskich urzędników. Niestety został przemieniony w wampira, więc jak szybko się dorobił, tak samo szybko spadł na sam dół drabiny społecznej. Sorry Brencis, dla ciebie krew chłopów, a nie rzymskie aureusy. Następnym w kolejce jest Bakir. Jako człowiek wiele lat przemierzał stepy Azji Środkowej, paląc i grabiąc co popadnie. Według opisu Bakir pragnie tego, by ludzie znali jego imię i drżeli, gdy je słyszą. Kolejną przedstawioną postacią jest Ambrus. Jest najmłodszym ze wszystkich wampirów, jego zbroja i idealnie ułożone włosy sprawiają, że wygląda jak szlachcic. Ostatnią ujawnioną jest Xanthe. Według opisu jest najstarszą z wymienionych postaci. Jest tak stara jak stara twojego kumpla. Nie no, żartuję, aż tak stara nie jest. Według opisu jest starsza, niż nam się wydaje. Kiedyś była kapłanką na odległej greckiej wyspie, której nazwy zapomniała. Na pierwszy rzut oka może wydawać się szalona, słyszy głosy zza horyzontu czy mamrocze pod nosem. Prawda jest jednak zupełnie inna. Póki co postacie zapowiadają się interesująco, a studio zapewne zacznie ujawniać coraz więcej informacji o świecie gry. Czekacie?